Ida Nowakowska to bez wątpienia jedna z najjaśniejszych gwiazd T V P. Od kilku lat prowadzi tam poranny program Pytanie na śniadanie, a także przewodzi galom i ważnym wydarzeniom spod szyldu Telewizji Polskiej. Ostatnio była obecna podczas finału The Voice Kids i opowiedziała o warunkach pracy w T V P. Będziecie zaskoczeni jej zdaniem. Ida Nowakowska w rozmowie z naszym portalem pomponik kropka p l opowiedziała o realiach pracy w telewizji publicznej. Według prezenterki to praca marzeń, która jest najlepsza dla wszystkich. Bardzo trudno mi się wychodzi z tego budynku. Jestem znana z tego, że tu znam kogoś, tu poznam kogoś, i wychodzenie z tego budynku zajmuje mi z godzinę, powiedziała prezenterka. Ida jest wręcz zachwycona atmosferą panującą w biurze. Widzi także to u wszystkich pracowników. No dość odważne wyznanie. Jest bardzo sympatycznie, mamy super bufet. To jest takie miejsce, które integruje ludzi i to takie miejsce, że tu każdy jest zawsze ważny. Widzę, że rzeczywiście ludzie są uśmiechnięci i lubią tu przychodzić. Cały czas dzieje się coś nowego, ogólnie ta praca jest ciekawa. Niezależnie czym się człowiek zajmuje, zawsze coś się dzieje. Ja to kocham, to jest wręcz uzależniające uczucie, dodała. Trzeba przyznać, że to dość odważne wyznanie, a praca w T V P wydaje się wręcz marzeniem. Sami ocencie.